Marcin Hakiel na randce. On wystrojony jak na wesele, a ona? Ma obłędne nogi. Są zdjęcia. Marcin Hakiel ma za sobą rozwód z Kasią Cichopek. Szybko wszedł w kolejny związek, ale nowa relacja również jest już przeszłością. Teraz pokazał się na randce. Marcin Hakiel i rozstanie z Kasią Cichopek. Marcin Hakiel i Kasia Cichopek od ponad roku nie są już małżeństwem. Ich związek trwał przez siedemnaście lat. Poznali się na planie Tańca z Gwiazdami, a między nimi błyskawicznie zaiskrzyło. Po trzech latach związku wzięli ślub, ale w jednym z wywiadów Kasia przyznała w jednym z wywiadów, że to jej były mąż nalegał na ślub. To on nalegał na ślub, mnie małżeństwo nie było potrzebne do szczęścia. Miałam u boku mężczyznę, z którym lubiłam spędzać czas, podróżować i to mi wystarczyło. Uważałam, że jest dobrze tak, jak jest. Ale dla Marcina małżeństwo było ważne i w końcu mnie przekonał, mówiła kilka lat temu w wywiadzie dla pani. Związek Marcina Hakiela z Dominiką z Krotoszyna. Marcin Hakiel po rozstaniu z Kasią związał się z Dominiką, którą poznał w sieci. Wydawało się, że w końcu znalazł spokój i szczęście. Para zaczęła dodawać wspólne zdjęcia do sieci i widać było, że zaprzyjaźniły się również ich córki. Niestety ta relacja rozpadła się po kilku miesiącach. Nasze córki nadal się przyjaźnią i dzięki uprzejmości mamy Helenki planują kolejne spotkania. Mama Helenki zaufała mi w najtrudniejszym momencie swojego życia i pozwoliła opiekować się swoimi dziećmi. Dziękuję, napisała w swoim oświadczeniu Dominika. Marcin Hakiel na randce. Zdjęcia. Od rozstania Marcina Hakiela i Dominiki minęło już kilka tygodni. Zdaje się, że tancerz postanowił znowu zacząć umawiać się na randki. Przez jakiś czas pojawiły się plotki, że spotyka się z Magdą Stępień, ale obydwoje zapewnili, że są jedynie przyjaciółmi.
Miniony wieczór postanowił on spędzić w wyjątkowym miejscu, a relacją pochwalił się w social mediach. Marcin wybrał się na wystawę sztuki, a towarzyszyła tajemnicza kobieta. Pokazał on nie tylko eksponaty, które oglądali, ale też siebie w garniturze, kwiaty, którymi obdarował randkę, a także piękne nogi swojej towarzyszki. Zdjęcia zobaczycie poniżej. Redakcja Pomponika szybko wytropiła, kim jest owa tajemnicza kobieta. Ma na imię Dominika, a show biznes nie jest jej obcy. Na jej profilu można znaleźć zdjęcie z psem Marcina Dubiela. Skąd wiadomo, że to ona? Na swoim profilu zamieściła identyczną fotografię.